Siemanejro! Mamy dzisiaj takie zadanie. Suma 16 do 24, 4 razy powtórzone jest równa. I to możemy zrobić w taki sposób, że wyciągniemy sobie 16 do 24 przed nawias, co nie? A tutaj zostaną nam w nawiasie same jedynki. A dlaczegoż tu się tak dzieje? No bo tak. Wiemy, że jak mamy przed nawiasem jakąś liczbę, to musimy przemnożyć każdą, gdzie są na przykład działania odejmowanie, dodawanie, bo jak było mnożenie, to już nie. Ale jak jest dodawanie, odejmowanie, to trzeba każdą. 16 do 24 razy 1, 16 do 24. Pierwszy wyraz zgadza się. Drugi, 16 do 24 razy 1, 16 do 24, zgadza się. I tak to działa. Czyli mamy 16 do potęgi 24 razy po prostu 4. Bo 4 jedynki sumowane to jest 4. Dobra, przekształcamy dalej. 16 do 24 możemy zapisać jako 4 do drugiej i jeszcze do 24. A dlaczego? Bo 4 do drugiej to jest po prostu 16. Ale wzięliśmy w nawias po to, że teraz możemy to policzyć w taki sposób, że jak jest nawias, to przemnażamy wykładniki potęg. A robiliśmy to po to, żeby tu mieć czwórkę i czwórkę tutaj, żeby mieć te same podstawy, bo wtedy możemy pewne działania wykonać na tych liczbach. Czyli mamy 4 do potęgi 48 razy 4, a 4 to jest po prostu 4 do pierwszej. Jak mamy te same podstawy i jest iloczyn tych liczb, czyli mnożenie, to się dodaje wykładniki i mamy 4 do potęgi 49. I odpowiedź prawidłowa to jest D. W taki sposób sobie trzeba radzić z tego typu zadaniami. Dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film Ci się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij to zadanie swoim znajomym, żeby zobaczyli, jak sobie radzić z tego typu zadaniami na maturze, aby zdali ją jak najlepiej. Zapraszam Was również do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję. I postaram się jak najszybciej rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Co więcej, zapraszam do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasno i klarownie wytłumaczone, czy coś nie było. Dziękuję Wam za ten feedback. Na każdy komentarz odpiszę. I możecie też w komentarzach pisać cokolwiek. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne komentarze dziękuję Wam serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.